Padła odważna deklaracja wystąpienia przeciwko Krajowej Radzie Radiofonii i Telewizji, zapowiedź, rozważenie. Nie wiem, czy pan przewodniczący się do tego od razu ustosunkuje, natomiast chciałbym oddać głos.
Muszę powiedzieć na wstępie, że przychodząc tutaj wiedziałem, że będzie ciekawie, dlatego poprzekładałem swoje wszystkie spotkania, żeby mimo wszystko, ale nie aż tak, nie aż tyle konkretów, poprzekładałem wszystkie swoje spotkania, żeby tutaj być. Szczerze mówiąc, prowokacja się udała, bo jak zobaczyłem tylko ogłoszenie i tytuł tego spotkania, to pomyślałem, że jednak muszę tu przyjść. Zakładając oczywiście, że to będzie ciężkie spotkanie, bo problem też nie jest trudny i zdaję sobie sprawę z tego, że Krajowa Rada nie jest tutaj pewnie najbardziej lubiana. Niemniej jednak bardzo się cieszę, że nie przez pisma, tylko osobiście możemy na ten temat podyskutować. Jeśli chodzi o wyrażenie ubolewania, <clears throat> to rzeczywiście publicznie mogę wyrazić ubolewanie, jak dalece nie rozumiemy wzajemnie naszych funkcji, funkcji nadawcy i funkcji regulatora rynku. Te pisma, odpowiedzi, wyjaśnienie nie jest wynikiem mojej nadgorliwości, tylko po prostu pewnych obowiązków, do których Krajowa Rada jako urząd, a także przewodniczący jako szef tego urzędu jest zobowiązany z ustawą. Gdybym tego nie zrobił, to po prostu rzeczywiście wtedy mógłbym odpowiadać. Pani redaktor słusznie tutaj na wstępie przytoczyła liczne listy do stacji z żądaniem wyjaśnień. No ale tak naprawdę była to forma, najdelikatniejsza forma działania ze strony Krajowej Rady, bo za tymi listami, chociaż były odpowiedzi, w których pisaliśmy, że wyjaśnienia są dla nas niesatysfakcjonujące, zwracamy uwagę i kolejny raz, to jest kolejna zaklęta formuła, którą w tych pismach umieszczamy, przytoczenie <clears throat> artykułu 18 ustawy o radiofonii i telewizji, zwrócenie uwagi na czas chroniony, na szereg innych rzeczy, do których Państwo i wszyscy nadawcy zobowiązani jesteście prawem, ustawą o radiofonii i telewizji. To nie jest wymysł przewodniczącego. Mało tego, jeżeli przewodniczący by nie reagował, wtedy za to rzeczywiście mógłby odpowiadać. Jeśli chodzi o skargi, to gdybyśmy wszystkie skargi w tym trybie wyjaśniali, to w 2009 roku byśmy musieli wysłać ponad 1,5 tysiąca takich pism, a zaręczam panią redaktor, nie tylko,
Tylko do nas?
A ile wysłaliście?
ale jeżeli proporcjonalnie podzielić, to kilkaset na pewno do Radia Tok FM by się znalazło.
A ile osób to wysyła?
Podpisało 8400.
Nie, znaczy ile osób obsługuje rozsyłanie listów do radia?
W Biurze Krajowej Rady pracuje 130 osób, ale ja mam czas limitowany, pozwolę na że dyskusję przeprowadzimy później, kiedy będę miał troszkę...
Ja bym prosił właśnie, żeby dać panelistom szansę wypowiedzenia się, a później będzie dyskusja.
Ale tak naprawdę to jest tylko 2009 rok, 1600 skarg, prawie 10 tysięcy podpisów pod tymi skargami, więc te nasze pisma kierowane są tylko i wyłącznie w tych sytuacjach, kiedy musimy rzeczywiście coś wyjaśnić. Obowiązkiem nadawcy, tym też ustawowym, jest archiwizowanie materiału, więc nie znaczy to, że trzeba nagrywać audycję tylko dlatego, żeby przypadkiem móc odpowiedzieć na pismo przewodniczącego, ale po prostu wyciągnąć z archiwum, bo 30-dniowy termin zachowywania tych materiałów jest również obligatoryjny. Jeśli chodzi o takie szczegółowe kwestie, jak pismo byłego przewodniczącego Krajowej Rady pana Brauna, to oczywiście pewnie nie chodziło tutaj o samą postać byłego rzecznika rządu pana Jerzego Urbana, tylko o treść wypowiedzi. Ale o ile sobie przypominam, z tego powodu nie karaliśmy radia. Zresztą z żadnego innego powodu nie karaliśmy, żądaliśmy tylko wyjaśnień. Jeśli chodzi o to, czy Krajowa Rada w obecnym składzie jakoś działa nadgorliwie przy wymierzaniu skarg i gnębieniu nadawców, to ja zrobiłem od 97 roku takie podsumowanie, ile tych skarg było, więc od 97 roku 25 kar Krajowa Rada nałożyła na nadawców. 25 kar z tego artykułu 18, w sumie około 100 kar. 25 z tego w tej kadencji od 2000, czyli 2006, 2007, 2008 i cały rok 2009 Krajowa Rada Nadawców nałożyła tylko 4 kary. Więc rozumiem, że bardziej chodzi nie o karanie, tylko o nękanie nadawców. Ale